Bardzo serdecznie zapraszam Państwa na wystawę online do Galerii A imieniem Michała Faryseja w Starogardzie Gdańskim. Jest to wystawa pod tytułem H dwa O, czyli Magdalena Haras, Adam Jakub Haras i Józef Olszynka. Jest to wystawa zorganizowana ze środków stypendium artystycznego Prezydenta Miasta Starogard Gdański. Proszę Państwa, wystawa jest online, natomiast zapraszamy pojedynczo lub w małych grupach do galerii, gdzie będzie można zobaczyć pracę nie poprzez aparat fotograficzny czy przez kamerę, ale stacjonarnie, tak jak to powinno wyglądać.
Jako grupa H dwa O działamy już od lat, realizując i wystawy, i różne pomysły artystyczne. W tym roku no, zupełnie inaczej niż zwykle, bo zazwyczaj, kiedy gościło nas wnętrze Galerii A, przybywało mnóstwo osób, przyjaciół, znajomych i to było naprawdę fantastyczne przeżycie, które nas ogromnie podbudowywało i dawało nam energię do dalszych działań. Dzisiaj, jak widzimy, mamy pustą przestrzeń, tylko pracę bez odwiedzających. Natomiast powiem tak, kiedy spotkaliśmy się parę dni temu, żeby jak najlepiej zaprezentować nasze prace do programu online, stwierdziłam, że zrobię zdjęcia naszych twarzy na tle pustych ścian. I kiedy wrzuciliśmy zajawkę w internet, okazało się, że bardzo fajnie zostało to odebrane i też kolega Mateusz Brucki fantastycznie podchwycił ideę, mówiąc, że to jest świetna metafora, puste ściany dzisiejszego czasu, kiedy nie możemy normalnie działać i kiedy nie ma takiego przepływu energii, która, który sztuka potrzebuje, bo potrzebuje po prostu odbiorców. Powiem tak, że bez programu, bez narzucania sobie jakichkolwiek rozwiązań, okazało się, że wszyscy w trójkę podjęliśmy ten sam temat, temat pejzażu. Jak Państwo zobaczycie za chwilkę na wystawie prezentujemy różnego rodzaju rozwiązania, różne techniki, różne podejście do tego samego tematu.
I mam wrażenie, że nasza izolacja, nasze zamknięcie w ostatnim czasie było nie bez przyczyny właśnie do takich rozwiązań, kiedy to bardzo dotkliwie odczuliśmy, jak potrzebny nam jest świat wokół, jak potrzebna nam jest przyroda i jak ważne jest to, żeby mieć z nią kontakt. Dziękuję.
W szarej prozie życia możemy też cieszyć się działaniami plastycznymi w rysunku, w malarstwie, w grafice. Nie ukrywam, że zabawa z kolorem jest dla mnie zawsze fascynująca i to, co możemy tutaj zaprezentować, to też jakby podzielenie się tą radością, tym, co możemy Państwu zaproponować. Jeżeli oglądacie teraz tę pracę, myślę, że to będzie też jakby taka nutka skierowana w Waszą stronę, zachęta, a może też podzielenie się tą radością tworzenia. Zapraszamy.
Z technik graficznych, najbardziej rysunkowa, najbardziej mi odpowiadająca. Może właśnie dlatego, że, że przypomina rysunek, jednak z tą różnicą, że powstaje matryca, z której można wykonać nie jedną, a więcej prac. Tutaj akurat jest druga odbitka z siedmiu planowanych. I jest to o tyle ciekawe, że mimo, że ten rysunek nie jest tak prosty, bo trzeba pokonać materię matrycy, jednak ta satysfakcja z, z możliwości reprodukowania, jak to jest w grafice, prac, daje dużą satysfakcję. Oprócz tego jeszcze jest kilka prac w technice olejnej, gdzie może zaproszę Państwa. Natomiast, proszę Państwa, tu jest kilka prac w technice olejnej. Właściwie może mogę powiedzieć, że to jest taka trochę technika własna, to jest powiązanie druku płaskiego i malarstwa olejnego. I to są prace, które są utrzymane w jakiejś tonacji, jak na przykład tutaj w tonacji oliwkowej, natomiast tutaj granatu i sepii. I są to pejzaże takie właśnie, pejzaże, które są bardzo wrażeniowe, bardzo nastrojowe, pokazujące pewien klimat jak gdyby wschodu słońca.
W ostatnim czasie realizowałam cykl prac malarskich zatytułowanych Pomorze, związanych właśnie z pejzażem morskim, z pejzażem jakiegoś takiego żywiołu i słonecznego, i odbicia gdzieś w wodzie, i jakichś takich pejzaży abstrakcyjnie realizowanych. Także jakby nowe moje doświadczenia z materią, malowanie nowymi narzędziami, poszukiwanie nowych środków wyrazu, po to, żeby ten temat pejzaż zinterpretować jakby na nowo.
W akwareli najczęściej interesuje mnie pejzaż i jest to pejzaż z pleneru, bez sztafażu, bez postaci, ale też czasami w tym pejzażu chętnie rysuję czy maluję architekturę. Rysuję dlatego, że tu jest rysunek piórkiem, a potem dopiero jest nałożona akwarela. Albo często jest to połączenie technik, gdzie tutaj widzimy troszeczkę gwaszu, troszeczkę akwareli, troszeczkę pasteli. Takie kombinacje też mnie interesują i nie ukrywam, że zagadnienie koloru jest dla mnie zawsze czymś fascynującym, a akwarela to taka technika, która powstaje szybko, bo wiadomo, że taka praca musi powstać w czasie jednej sesji, więc nie może to być zbyt długo wykonywana praca, a taki może właśnie sposób tworzenia bardzo mi odpowiada i cieszę się, że właśnie mogę tutaj się realizować w tej technice.